Gonimy, tak, ale mamy nadzieję, że w niedzielę dogonimy Gdańsk i się zrównamy z punktami. Rzeczywiście przygotowania cały czas trwają, jeżeli chodzi o wszystkich zawodników, tych, którzy jeżdżą poza granicami naszego kraju i w kraju. Eee, zdrowotnie wszyscy czują się dobrze, sprzętowo tak samo wszystko jest po, po można powiedzieć, ponaprawiane, poprzeglądane. Wczoraj odbywały się też treningi na naszym torze, także wszystko jest w rękach zawodników. Na niedzielę możemy tylko serdecznie zaprosić wszystkich na bardzo dobre widowisko i miejmy nadzieję, że wygrane przez nasz grudziądzki klub.
Wszyscy czują się w porządku. Informacja, co dzieje się z Aleszem Drymlem, jak długo jeszcze jego absencja na torze będzie trwała?
Znaczy z Aleszem mieliśmy już kontakt po niedzielnym meczu z Lublinem, tak? Do nas napisał, że rozmawiał z nami, że jest już po operacji, jest wszystko w, dobrą, w dobrym kierunku idzie. E, mógłby ewentualnie wystartować w jutrzejszym spotkaniu, ale jest to za wcześnie, ale na pewno na spotkanie na Daugavpils będzie, będzie wszystko już ok i będzie mógł w nim, w nim wziąć udział. Natomiast jeżeli chodzi o Roberta Kościucha, o Norberta Kościucha, bo on też miał drobny, drobny unfal w, w Anglii, chodzi na krioterapię, codziennie na zabiegi, rehabilitacja i z rozmowy przedwczoraj z, z Norbertem wychodziło, że też jest wszystko w porządku, będzie w pełni przygotowany. Tak samo jak i Andrzej Karpow, który dzisiaj będzie jeszcze trenował na naszym torze.
Właśnie w dniu dzisiejszym odbędą się jeszcze jakieś treningi, czy zawodnicy będą przygotowywać, pasować się w tym torze, nawet integrować się wzajemnie, wzmacniać tę, tą więź w drużynie?
Znaczy integracja i więź w drużynie jest cały czas, tak? Tutaj musimy tylko mówić, że oni mają dop-, do-, dopasować swój sprzęt, także wczoraj już dopasowali zawodnicy swój sprzęt, e, dzisiaj Andrzej Karpow. No niestety oni pracują, tak? To jest ich praca i te wyjazdy nie umożliwiają im, że wszyscy będą przyjadą na raz, ale widzimy to, że Nichols w wyżkowej formie, Harris w wyżkowej formie coraz lepiej idzie naszym zawodnikom, jest mobilizacja w zespole, wszyscy wiedzą o, o, co, o co jutro jadą, w związku z czym my jesteśmy otwarci, możemy nawet trenować dzisiaj do dwudziestej czwartej, mamy światła, ale nie jest to potrzebne, bo jeżeli Andrzej jeszcze dzisiaj potrenuje, no to już żaden z zawodników nie chce trenować jutro, po prostu próba toru, siedemnasta mecz.
Wiele mówi się o rotacjach w składach możliwych. Mówi się o tym numerze cztery w Gdańsku, że może pojechać Jabłoński. Czy w Grudziądzu również są przewidywane jakieś zmiany, czy na razie nie odkrywamy kart?
Znaczy po pierwsze to my nie patrzymy na to, jakim składem przyjeżdża Gdańsk, tak? Jeżeli my u siebie przegraliśmy pierwszy mecz, to dzisiaj za wszelką cenę musimy ten, ten, znaczy jutro musimy ten mecz wygrać, tak? I nie patrzymy na skład Gdańska, my musimy patrzeć na swój skład, na swoich zawodników, żeby byli dopasowani do toru, zdrowi, sprzętowo przygotowani. Na pewno są rotacje w składzie, tak, bo wszyscy wiedzą o tym, że na wypożyczenie wzięliśmy Przedpełskiego, a czy będzie coś jeszcze jutro, jakaś niespodzianka, to się wszyscy kibice dowiedzą.
Zaprośmy na te derby autostrady. Wiemy, że zawsze komplet zawita na Hallera, ale powiedzmy, dlaczego warto przyjść jutro o godzinie siedemnastej na stadion?
Z trzech powodów, tak. Pierwszy powód to jest oglądnąć naprawdę bardzo dobre widowisko, bo to są bardzo dobre dwie drużyny, obojętnie jaki wynik by tego spotkania nie był. Po drugie, żeby kibicować naszej drużynie, żeby ten mecz był wygrany i zostały dwa punkty w Grudziądzu. A po trzecie, wszyscy kibice chcą takich, takich spotkań z takimi Nazwiskami i chcą tego, żeby było ściganie na torze. Tor jest przygotowany perfekcyjnie, zawodnicy jednej i drugiej drużyny będą na pewno będą przygotowani perfekcyjnie, a na torze po prostu niech wygra lepszy, niech udowodni to, że potrafi tym zwycięstwem przybliżyć bądź wejść do Ekstraligi.